Odcinek dwudziesty pierwszy. Ceny w Szwajcarii, we Włoszech i na Malcie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Witam w przedostatnim odcinku z serii z Malta Tripu. W tym filmie pokażę Ci, jakie ceny panowały na trasie mojego tripu, który miał miejsce we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wrzuć lajka i suba i za moment lecimy z tematem. Zaczynam od Szwajcarii, bo ona była na początku tripu. Pociąg z Zurychu do Chur około półtorej godziny jazdy czterdzieści dwa franki. Wycieczka autobusem z Chur do miejscowości Lenzerheide sześć i pół franka w jedną stronę. Jeśli chciałbyś sobie zrobić tripa do Saint Moritz, jadąc jednym z kilku pierwszych kursów dwadzieścia dwa i pół franka w jedną stronę. Takie piwko w restauracji w Tirano w przerwie w podróży Barmina Expressem siedem franków, a burger sześć franków. Pociąg w dwie strony Chur Arosa Chur trzydzieści dwa euro, mimo że to Szwajcaria, ale bilety kupowałem wcześniej przez internet. Na poczcie w Arosie nawet smartfona kupisz, cena od dziewięćdziesięciu franków, z typowych usług pocztowych kartka pocztowa do Polski niecałe dwa franki. Burger jedenaście franków. Magnesy cztery pięć franków. Kepsik w Chur dziesięć dwanaście franków. To tyle ze Szwajcarii, przenoszę się do Włoch. Przejazd Itabusem z Mediolanu do Wenecji, bilet kupowany na godzinę przed odjazdem w kasie dworca w Mediolanie dziewiętnaście euro. Łódka z dworca w Tronchetto w okolice placu Świętego Marka dziesięć euraków. Taki oto zestawik przy kanale, nie Grande Canale, ale też dość mocno użytkowany, piętnaście i pół euro, piwko siedem, margarita osiem i pół euro. Z daleka od miejsc turystycznych magnes da się kupić za mniej niż dwa euro. Półtora litrowa cola cztery i pół euro. Intercity Wenecja-Florencja sześćdziesiąt osiem euro. Da się taniej, ale to może oznaczać kilka godzin na dworcu. Bilet na tramwaj, którym dojedziesz z centrum Florencji, gdzie zatrzymują się Flixbus i inni przewoźnicy, euro siedemdziesiąt centów. Dwudniowy bilet na metro i autobusy w Rzymie dwanaście i pół euro. Bilet na autobus hop-on, hop-off w Rzymie to dwadzieścia pięć euro. Pizza w restauracji na dworcu w Neapolu jedenaście euro, ale doliczają sobie opłatę za miejsce dwa euro. Jeśli nie chcesz płacić za miejsce, możesz iść na cheeseburgera do Maka za euro sześćdziesiąt centów. Pociąg z Neapolu do Katanii pięćdziesiąt pięć i pół euro. Z Katanii do Syrakuz jedenaście i siedem euro, taka sama cena za autobus zastępczy za pociąg z Syrakuz do Pozzallo, jeśli wybierasz się na prom na Maltę. Taksa w Pozzallo za podwózkę pod terminal będzie chciała dziesięć euro. Taka kanapka na promie siedem euro. I tym sposobem przenoszę się do cen na Malcie. Jeśli przypłyniesz na Maltę wieczorem, przy wyjściu z terminala będzie czekało stado taksiarzy, ale jeśli masz zamiar z nich skorzystać, przygotuj się na paragon grozy rzędu trzydziestu euro za przejechanie dwóch kilometrów. Maltańskie piwko Cisk w budce z piwem trzy i pół euro, ale już w markecie albo Lidlu kupisz za około półtora euro. Wstęp do górnych ogrodów Barrakka, żeby zobaczyć salwę armatnią o dwunastej trzy euro.
Jak chcesz, możesz kupić sobie miniaturkę armaty za dziesięć euro. Prom z Valletty do Sliemy półtora euro. Obiadek tego typu w restauracji w Buggibie trzynaście i pół euro. Bilet jednorazowy na maltański autobus dwa i pół euro. Karta dająca nielimitowane przejazdy na tydzień dwadzieścia pięć euro. Magnesy da się spokojnie kupić za dwa euro, chociaż są miejsca takie jak Akwarium Malty albo Popeye Village, gdzie mogą kosztować nawet pięć euro. Polecam w tej kwestii sklepik w Cytadeli, gdzie ceny magnesów zaczynają się już od jednego euraka. Lokalna karta SIM sieci Epic dziesięć euro. Burger w Burger Kingu pięć euro. Bilet do Esplora Interactive Center, które pokazywałem w odcinku jedenastym, osiem euro. Jeśli chcesz dodatkowo wejść do planetarium, plus dwa euro. Wstęp do Hagar Qim dziesięć euro. W tej samej cenie będziesz mieć rejs po Blue Grotto, który da ci rabat trzy euro w Akwarium Malty, o ile zachowasz bilet. Wstęp do Akwarium Malty szesnaście i dziewięć euro, chyba że masz bilet z Blue Grotto, to wtedy cena magicznie spada o trzy euro. dwadzieścia euro to kwota, jaka pozwoli ci przejechać się autobusem typu hop on, hop off na Malcie, na Gozo cena ta sama. Prom z Malty na Gozo jest za darmo, z powrotem cztery sześćdziesiąt pięć euro. Zestawik złożony z piwka i małych frytek w restauracji przy plaży Ramla cztery siedemdziesiąt euro. Wycieczka po Gozo w języku polskim z firmy Piggy Tours, którą mogę jak najbardziej polecić, sześćdziesiąt pięć euro. Możesz zapłacić w czasie wycieczki, ale ogarnąć musisz to przed wyjazdem. Namiary zostawiam w opisie filmu. Kilo mandarynek trzy osiemdziesiąt euro. Sześciopak lemonkowego ciska zero trzydzieści trzy litra w puszce siedem sześćdziesiąt euro. Dwukilometrowa trasa Boltem około pięć i pół euro. Koszulka od dziesięciu euro. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o Maltę i Gozo. Wracamy do Włoch. Jeśli ktoś chce sam sobie ogarniać prowiant, to paczka bodajże ośmiu plastrów sera żółtego dostanie za dziesięć euro, dziesięć porcji margaryny jeden osiemdziesiąt, litrowa Pepsi za euraka, zestaw dwóch bułek euro dwadzieścia centów. Taki siedmiopak Marsa trzy euro. Porcja powiedzmy obiadowa w zajeździe pod miasteczkiem Cosenze dziewięć euro, ale cena zależy od wagi, ile czego sobie zażyczysz. W Pescarze miałem apartament daleko od dworca głównego, ale blisko do stacyjki San Marco, do której bilet z głównej stacji w Pescarze kosztował jeden i cztery euro za pojedynczy przejazd. Kurs w to samo miejsce taksą to około dziesięć euro z głównej stacji w Pescarze. Tu masz ceny paliwa i diesla na trasie z Pescary do Bolonii. Miniaturka krzywej wieży w Pizie zależy od wielkości od nawet jednego euro do kilkudziesięciu euro. Moja ma dziesięć centymetrów i dałem za nią trzy euro. Lokalne piwo i frytki pod samą wieżą trzynaście i pół euro. Wejście na krzywą wieżę dwadzieścia euro.
Kanapka na stacji benzynowej pięć euro. Bilet na komunikację miejską w Bolonii półtora euro za pojedynczy przejazd. Przejażdżka takim pociągiem drogowym po centrum Bolonii dziesięć euro, miniaturka krzywych wież z Bolonii siedem euro. Na koniec zostawiłem coś dla tych, którym marzy się zamieszkanie na Gozo, kilkanaście względnie tanich ofert wynajmu lub kupna nieruchomości na Gozo. Zanim zacznę z cenami nieruchomości, jeszcze jedna propozycja. Już od dziesięciu złotych możesz zostać patronem lub patronką tego kanału. Pakiet benefitów i progi dostępne będą po kliknięciu w link w opisie filmu.
Następny i jednocześnie ostatni odcinek z serii z Malta Tripu będzie zbiorem lifehacków, porad i ostrzeżeń, jeśli planujesz wybrać się na Maltę i Gozo.